Cześć, z tej strony Kamila, serdecznie Cię witam na moim kanale. Dzisiaj taki typowy film zakupowy, bo niedawno robiłam ankietę, czy lubicie właśnie takie filmy i okazało się, że tak, że oglądacie chętnie filmy, w których po prostu pokazujemy swoje zakupy. Ja przyznam, że mam, skrapuję już tak długo i mam już tak duży zapas materiałów i zaplecze w ogóle materiałowo-narzędziowe, że nie robię zbyt często zakupów, ale jednak czasem jest tak, że coś mnie takiego zachwyci, że po prostu skuszę się na kupno. Oczywiście oprócz takich rzeczy typu klej, taśma i takich typowo, które się zużywają i wiadomo, że trzeba kupić. Tym razem pokazuję takie niewielkie zakupy i są to zakupy głównie, które zrobiłam w sklepie Scrap Pasja, a także pastę, którą kupiłam Pentartu w sztuce zdobienia oraz akwarelka biała od thirteen Arts, no i najnowsze maski SnipArtu. Zacznę może od tych papierów. To są papiery Scrap and Me do wycinania. Ja nie kupuję teraz za bardzo takich kolekcji całych papierów, chociaż zdarza się, zdarza się czasem, ale mam już tak dużo papierów, że chciałabym wykorzystać moje papiery, natomiast elementy do wycinania zawsze jest dobrze mieć duży wybór, szczególnie jeżeli nie masz drukarki i samodzielnie sobie nie drukujesz i nie kupujesz arkuszy digi. Ja akurat mam drukarkę, ale ona tak moim zdaniem niezbyt dobrze drukuje, poza tym no nie do końca jestem pewna, czy te wydruki z naszych takich domowych drukarek wytrzymają próbę czasu, a te papiery na pewno tak, no bo wiadomo, że one są odporne na światło, odporne na wilgoć i tutaj nic się z tymi wydrukami nie dzieje, z tymi grafikami po, po użyciu w pracy. Ja kupiłam te grafiki głównie z myślą o art journalu, ale też myślę, że do dziecięcych jakichś karteczek czy notesików będą też urocze. To są chyba ostatnie, wydaje mi się, że to są najnowsze. Właśnie Girls dwa, trochę mówię po polsku, trochę po angielsku, no trudno. Tu jest, to są gnomy, numer cztery, tam takie wiosenne gnomiki, są przeurocze. Takie z tymi tulipanami, z takimi rysunkowymi, bajkowymi kwiatami. Są też fajne te zestawy książek, które się przydadzą na przykład do kartek na zakończenie roku dla nauczycieli.
A tutaj mamy i kwiaty, i właśnie te takie bajkowe wróżki. Prześliczne są, przeurocze są te dziewczynki. Myślę, że fajnie, fajne będą dodatki do wpisów art journalowych. No i arkusz, ten, ten już jest arkuszem z Craft and You Design, z tej ostatniej ich kolekcji takiej um, okolicznościowej Wonderful Day, i to są po prostu młode pary i tam jakieś takie um, ślubne grafiki. Głównie mi zależało na tych młodych parach, bo czasem um, robię kartki na zamówienie, nie robię tego dużo, ale czasem robię, więc warto mieć takie y, zawsze na podorędziu jakieś tego, tego typu grafiki. Te papiery wszystkie są po mm, niecałe pięć złotych i wszystkie je kupiłam, zarówno Scrap and Me, jak i Craft and You kupiłam w Scrap Pasji. Oczywiście zostawię Ci linki do nich w opisie filmu. Odłożę już tutaj na bok sobie te papiery. Jeszcze od razu kupiłam w Scrap Pasji wykrojnik z Craft and You Design. To są Peonie Magdy, numer C W dwa siedem dziewięć. One nie są najnowsze, ale, ale jakieś, jakieś z ostatnich nowości, z ostatnich wykrojników, które były przedostatnich chyba, które wprowadziło Craft and You. Brakowało mi właśnie takich kwiatów pięciopłatkowych, które będą troszkę tu postrzępione, bo miałam takie, które miały takie czubeczki wystające do góry, mam, mam też sporo poisencji, a takich nie miałam. Ja może w swoich pracach tak dużo nie używam kwiatów, natomiast robię też kwiaty, zestawy na sprzedaż, bo ja po prostu bardzo lubię robić kwiaty, a niekoniecznie tak bardzo lubię używać je w swoich pracach, szczególnie takie duże, bogate, bogate kwiaty. Natomiast zawsze to wielką frajdę mi sprawia szczególnie kolorowanie kwiatów, cieniowanie tych, tych płatków i po, dlatego sobie postanowiłam kupić ten wykrojnik. Myślę, że on jest całkiem fajny. On chyba trzydzieści sześć albo trzydzieści dziewięć złotych kosztował, a tutaj jest całkiem sporo, bo i na takie maluszki upychacze, i na budowanie takich warstwowych tych kwiatuszków. No i jeszcze dwa takie mm, listki, powiedzmy te, te takie podlistniki po, po, pod płatkami, natomiast one myślę, że mogą być też samodzielnie zrobione, takie małe kwiatuszki, z nich też będzie bardzo fajnie to wyglądało. I teraz jeszcze ostatni z, ze Scrap Pasji, to jest szydło. To szydło jest polecane przez wiele osób i to jest po prostu taki szpikulec. Myślę, że on jest też gdzieś stacjonarnie dostępny w jakichś takich sklepach, może z gospodarstwem domowym albo w jakichś pasmanteriach, ale ja jakoś nie trafiłam na nie, a bardzo mi zależało właśnie, żeby mieć coś ze szpikulcem. Miałam kiedyś takie dłutko, które po drugiej stronie miało szpikulec ze Stamperii, ale gdzieś mi zaginęło. A to kosztuje sześć pięćdziesiąt i po prostu myślę, że warty zakup, też właśnie w Scrap Pasji.
Polecam Ci, jeżeli będziesz robić zakupy w Scrap Pasji, a nie masz czegoś takiego do, do robienia właśnie dziurek. Spokojnie da się zrobić też dziurki w materiałowych kwiatach, jeżeli wycinamy płatki takie, które nie mają od razu środka. I też myślę, że może być przydatne do przeciągania pręcików. Tego jeszcze nie testowałam, więc sobie przetestuję. Te, ten wykrojnik akurat ma dziurkę w środku, natomiast y, mam takie starsze wykrojniki, które nie mają tych otworów w środku i już testowałam, że da się w materiale zrobić, więc w foamiranie zapewne też. Myślę, że ten szpikulec będzie często y, u mnie gościł y, w czasie tworzenia projektów. Teraz kolejna rzecz, to jest pasta. Taka pasta złota brokatowa z Pentartu. Pomyślałam, że ją przetestuję, widziałam ją gdzieś u kogoś na pracy i stwierdziłam, że jest super. A jak wiesz, ja jestem fanką Mixed Mediów, no ale też jest tak, że mimo że dwadzieścia lat już praktycznie tworzę, to nie, nie przetestowałam jeszcze wszystkiego i, i nie wszystkie produkty jeszcze znam. Pomyślałam, że tą pastę sprawdzę i od razu nałożyłam sobie tutaj tą pastę na papier przed, dla przetestowania przez szablon. Ona tak, ten brokat jest taki delikatny, subtelny, nie mocno się tak nie świeci, ma bardzo fajny odcień. Tutaj nakładałam na taką maskę z drobniutkimi wzorkami i ta moja maska w ogóle ona jest troszeczkę już zniszczona od używania i dlatego troszkę tutaj się rozmyło. Ten wzór wyszedł idealnie równiutko. Fajny jest taki, dość szybko wyschła, także polecam, polecam tą pastę. Nie wiem, jak ona długo będzie w takim stanie, czy nie zaschnie po jakimś czasie, to pewnie dam Ci znać za jakiś dłuższy czas. Natomiast mam niektóre pasty z Pentartu, które są bardzo fajne, jak ta pasta lekka, taka biała, która normalnie długo wytrzymuje, ma fajną konsystencję i nic się z nią nie dzieje, także mam nadzieję, że i ta też taka będzie. I teraz akwarelka w kostce od thirteen Arts. Ja kupiłam te akwarelki do zestawów ym, tych mixed mediowych do warsztatu, natomiast y, sobie też oczywiście od razu wzięłam, głównie z myślą o tym, żeby nimi chlapać, nią chlapać, właśnie tą białą akwarelką, ale też pomyślałam o tym, że ona będzie fajna do tak, takiego przytłumiania, przydymiania kolorów, jeśli zrobimy sobie jakieś tło i nie do końca ta intensywność będzie nam pasować, będzie dla nas za mocne, to myślę, że nałożenie takiej nawierzchni, takiej mgiełki tej akwarelkowej z białej akwarelki też fajnie to przytłumi kolory w, w takim tle. Od razu przetestowałam tą akwarelkę na chlapaniu. No na jasnym, na jasnych kolorach to tak powiem, że szczerze, że słabo ją widać, natomiast na czarnym super i na kraftowym też, też bardzo, bardzo ładnie, bardzo fajnie. Obawiałam się trochę, bo mówię, no nie wiem, z akwarelkami jest różnie, one jednak po zaschnięciu się robią trochę transparentne, inaczej niż farby akrylowe. Natomiast tutaj super. Moim zdaniem efekt jest bardzo fajny, także polecam Ci tą akwarelkę. Ona, o ile dobrze pamiętam, dziesięć złotych kosztuje.
Albo polecam Ci po prostu w kolejnym moim warsztacie kupić zestaw taki mixed mediowy, to wtedy będziesz mieć w pakiecie tą akwarelkę. Teraz na końcu nowości maskowe od Snipartu. Naprawdę Marta tutaj super, sklep jest teraz nieczynny chwilowo, ale już niedługo ruszy z powrotem. Natomiast Marta nie próżnowała, tutaj wymyśliła super nowe wzory masek, też w wersji mini i nie tylko mini. To jest właśnie ta maska, którą tutaj nakładałam tą pastę. A tutaj są świetne wzory do tworzenia teł. Ja od razu zamienię, bo to tak to do tego. Od razu zrobiłam taki próbnik, żeby Ci pokazać, jak się różnią te małe i te duże, bo to oprócz tego, że one się różnią wielkością, to jeszcze się różnią oczywiście wielkością wzoru. Te wzory są pomniejszone i tutaj od razu możesz zobaczyć sobie porównanie. Na przykład w tym podoba mi się i ten, i ten. Uważam, że oba świetnie wyglądają i nawet na małych projektach ten wzór taki, taki duży, z dużej maski też super wygląda. Tutaj mam murek, ten, no i tutaj ta siatka na dole. Dodatkowo jeszcze w takich dwóch wersjach też są winogrona, do góry nogami, przepraszam, ale tych jeszcze nie przetestowałam. Jeszcze, ja też nie mam wszystkich oczywiście tych nowości. Jeszcze są takie centkowe wzory i jeszcze jest y, też taka innego typu siateczka. Tam jeszcze chyba ze dwa wzory są tych, y, tych siateczek. Także mega fajne. Dodatkowo działam tam jeszcze tekturki takie mm, z, z wzorem tego winorośli. Także to do prac komunijnych y, wydaje mi się, że będzie super wyglądało, ale nie tylko, na przykład takie na murku nałożonym normalnie na przykład na namalowanym właśnie z tuszami, nałożone pasta, wzór przez pastą, przez tą maskę winorośli jakiś tam pnących się też moim zdaniem będzie super wyglądał. Mam też od razu ateciaki, które zrobiłam z wykorzystaniem tych masek. Już tutaj te maski przesunę. I tutaj mam takie właśnie trzy sposoby nakładania maski i trzy takie różne wzory ateciaków. Także widzisz, jak cieniowane to super wygląda. I od razu wymyśliłam taki mini tutorial, który pojawi się na kanale właśnie w kolejnym filmie. Także jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to zachęcam, żeby Ci ten tutorial nie umknął. Właśnie jak robić, mając tylko jeden wzór maski, jak uzyskać sobie tła na trzy różne sposoby. Oczywiście tła nie muszą być tylko do A T C, bo to mogą być też tła do kartek, czy do, czy do albumów, czy do czegokolwiek tam będziesz chciała. W tym filmie to już wszystko. Daj koniecznie znać, która rzecz z tych przeze mnie pokazywanych najbardziej Ci się spodobała, a może już coś masz, może używałaś. Ja jeszcze te kwiaty nie testowałam, ale na pewno jak przetestuję, to To Ci pokażę, jakie, jakie u mnie dają efekty. I daj też znać, czy chcesz więcej takich filmików właśnie z polecajek zakupowych, z, czy z nowości, czy może jakichś innych preparatów, które już mam od jakiegoś czasu, ale na przykład zastanawiasz się, jak, czy, czy kupić, jak się sprawdzają, to też chętnie Ci pokażę. A na dzisiaj Ci już serdecznie dziękuję i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!